W najnowszym odcinku Na Wspólnej widzowie będą świadkami zaskakujących wydarzeń w życiu Moniki i Damiana Cieślików. Czy to możliwe, że para, która wydawała się już dawno oddalona od siebie, znajdzie drogę do wzajemnego zrozumienia? A może to tylko chwilowe zauroczenie? Przed nami odcinek pełen emocji, który na długo pozostanie w pamięci fanów serialu. Co wydarzyło się w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku, Na Wspólnej, widzowie byli świadkami wzruszającej ceremonii ślubnej Renaty i Sławka. Uroczystość, pełna emocji i miłości, została nagle przerwana przez nieoczekiwane wydarzenie. Złodziejka, która wkradła się na wesele, uciekając, uderzyła Damiana Cieślika. Monika, zaniepokojona stanem zdrowia swojego męża, natychmiast ruszyła mu na pomoc. Ten moment sprawił, że jej kochanek Bruno poczuł ukłucie zazdrości, niespodziewany zwrot akcji. U Cieślików zrobiło się gorąco, w odcinku 3918, Na Wspólnej, emocje sięgają zenitu. Monika, pomimo konfliktu z Brunonem, decyduje się odwiedzić Damiana w szpitalu. To, co miało być zwykłą wizytą, przeradza się w serię bolesnych wyznań i niespodziewanych decyzji. Senator, słysząc od Moniki o jej chęci powrotu, nie potrafi ukryć swoich uczuć. Namiętny pocałunek i wspólnie spędzona noc mogą oznaczać nowy początek. Bruno w obliczu prawdy. Wieczorem, po wszystkich wydarzeniach, Bruno postanawia przeprosić Monikę. Kochanek obiecał odrzucić zazdrość, jednak czy jego deklaracja wystarczy? Czy noc z Damianem nie będzie miała dalszych konsekwencji? Wszystkie te pytania pozostają otwarte. Odcinek 3918 z pewnością dostarczy widzom wielu emocji i da wiele do myślenia. Czy Cieślikowie rzeczywiście mają szansę na nowy początek? A może to tylko chwilowe zapomnienie, które przyniesie jeszcze więcej bólu i nieporozumień? Odpowiedzi na te pytania przyniosą kolejne odcinki Na Wspólnej. Emisja od poniedziałku do czwartku o 20:10 na antenie TVN, a także na platformach streamingowych Player i Max.